Rozpoczęliśmy Wielki Tydzień. To szczególny czas prowadzący nas do Triduum Paschalnego. Prośmy Ducha Świętego o mądre przeżycie tego czasu. Duchu Święty, w darze mądrości, miłości i wielkoduszności przyjdź do naszych serc. Amen. W dzisiejszej Ewangelii Jezus razem z apostołami zasiada do stołu w domu swoich przyjaciół. I nagle Maria wzięła funt pachnącego i drogiego olejku nardowego, namaściła nim stopy Jezusa, po czym wytarła je własnymi włosami, a woń olejku napełniła cały dom. Wtedy odezwał się Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który miał go wydać. Dlaczego nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów, a pieniędzy nie rozdano ubogim? Judaszowe serce jest zamknięte na wielkoduszność. Słowo Boże zaprasza dzisiaj mnie do podjęcia postu za osobę, dla której wartością są rzeczy materialne, której serce jest owładnięte chciwością. Post może być dowolny, jakieś wyrzeczenie albo ofiarowanie trudu całego dnia, jeśli chcesz wynagrodzić Panu Bogu i prosić o nawrócenie dla konkretnej osoby, zapraszam Cię do takiego postu. Szczęść Boże!